No hello, tutaj Purpose, witam w kolejnym odcinku z G T A pięć. Dziś znowu będziemy się z Pawłem e, no, zmagać z misjami w G T A pięć. Jak wiecie, jestem totalnym kozakiem w tą grę, e, więc nie no, żartuję sobie oczywiście, jestem totalną nogą, ale to myślę, że dodaje też klimatu tym odcinkom, bo, bo jest po prostu śmiesznie. Zostawcie łapkę w górę i przechodzimy do oglądania. Z ręką w nocniku. Ten Paweł mnie to zrobił w ogóle teraz, w nocnik mnie zrobił. No i może się przywitać z wami, Paweł.
E, dobrze, ewentualnie się przywitam. Dzień dobry, cześć i czołem, jestem Paweł. <laughs> Z ręką w nocniku.
I, z... I znowu, znowu w twoim budynku?
Tak jest. Mój budynek.
I gdzie mam wyjść?
Ale co fajny budynek, co ty chcesz?
Na dach, czy, czy, czy biuro pie, pie, pieszo?
No super, nie? E, uwolnij Leroya. O, brzmi dobrze.
Ale ja się pytam, czy pieszo, czy, czy, czy na dach mam wyjść?
Nie, pójdźmy piesio.
Dobra, piesio. Piesio.
E, czekaj, zamówię jakiś pojazd.
A taki...
O, w sumie mam nowy.
To... No wiesz co, te twoje nowe to się źle kończą zazwyczaj.
Ale nie, nie, bardzo taki fajny nowy kupiłem sobie, wiesz?
<laughs> No dobra, niech ci będzie.
Taki super, ekstra wypasiony.
Taki super ekstra wypasiony. Traktorem będziemy jechać.
Dokładnie. Nie, no co ty, nie przesadzaj. Zobacz, jaka bestia.
No jestem przed budynkiem już.
No, o, tu.
A.
Widzisz?
Coś taki zwykły brzydal jest.
Jaki brzydal. Fajne auto, co ty chcesz?
Czekaj, bo mnie tu... O, dobra. No właśnie! Właśnie do tego jego śmiesznego samochodziku. Do tego Punto, Grande Punto.
O, i patrz. O.
No i co? No przecież to, to jest jakieś...
No co?
Pun- puntem mnie wozisz?
Jak jeździsz, typie? No, przepraszam.
Puntem mnie wozisz?
Nie jest Punto, zobacz, ma jaki poczwórny wydech.
<laughs>
Z tyłu.
Na, nakładki se nałożył, podziurawił tłumik, żeby...
Kurde, to nie są nakłady. Ej, kurde, wiesz, że kosztowało tysiąc dolców.
<laughs>
No, to jest droga rzecz. Proszę nie śmieszkować.
Też mam takie, tylko że białe, do, dokładnie takie mam.
A patrz, jak pruje.
Tylko że ostatnio go nie mam, chyba muszę o odszkodowanie jakieś zadzwonić czy coś.
Aha. Znaczy ja ostatnio jechałem właśnie przez miasto, patrzę, kurczę, jakie auto, nie widziałem tego auta, nie mówię, a wezmę, stuninguję sobie taki miejski tuning.
Nawet nie wiem, o co chodzi. No to ja właśnie takie mam, tylko że biały.
Need for Speed, Need for Speed Undergrounda zrobię, mówię sobie. Na poziomie pierwszym, level jeden.
Biały z, z zielonym neonem mam taki, taki, taki mój, taki.
Aha.
Tylko mówię, nie wiem, gdzieś mi zniknął i go już teraz nie mam, to może mi podpowiesz.
Ale ty mówisz o prawdziwym teraz, czy o takim <laughs> tym?
No nie, no w grze, w G T A. Tak, w, w,
A, dobrze, czekaj, bo ja teraz nie wiem, którym mam jechać. Gdzieś ten Leroy jest.
w Polsce nie ma tego przecież. Yy...
O Jezus, ale on pędzi jakimś autem.
No i ty wziąłeś takie gówienko na... na...
Czekaj no, ale jakimś szybkim autem pędzą, porwali go. Czekaj, damy radę.
Hmm.
Patrz, hops.
Jak niezgodnie z prawem, to lewą stroną wjadę.
Tak.
Teraz też jest wojna.
Czekaj, e...
Kto kombinuje, ten żyje.
I teraz cyk.
Ty, myśmy się tu strzelali, dokładnie w tym miejscu.
Hampel, redukcja.
Tak, myśmy się tu ostatnio strzelali, dokładnie. Ale zobacz, jak ładnie pędzi, no.
Ty, leci, pędzi.
Jakie, jakie neonki, jakie neonki, czerwone.
To pomarańczowe.
I z tyłu napis Paweł, widziałeś?
No.
A?
D, d, tablica, ta tablica była droższa od samochodu.
Res...
<laughs>
Nieprawda, ale tutaj wiesz, plus, plus dziesięć do męskości.
Aha, a nie myślałem, że plus dziesięć do driftu.
Tak. Nie, nie, to, to, to dodaje, wiesz, brak hamulców.
Rozumiem.
Ops, zapomniałem powiedzieć. Czekaj.
<laughs>
E, pojedziemy na tędy, o. Tu jakiś autobus jeździ.
Ty...
Kto to widział, żeby te autobusy jeździły?
Ale y, twój instruktor jazdy był pijany, jak cię uczył jeździć, czy coś?
Dlaczego?
No bo tak, y, w, w, <clears throat> trochę tak styl pijanego człowieka.
Ty, no nie, bo ja, wiesz, to jest jak styl ninja, styl pijanej małpy.
Aha.
Nie, to jest, to jest szybkie auto, my szybko pędzimy, zobacz.
Tak.
Wszystkich wyprzedzamy.
<clears throat> Pędzimy jak wiatr.
Jak wiatr we włosach. Czekaj, tylko zamknięte.
Potargał wiatr. Wiatr, znaczy to ten, y, punto we włosach.
Wiatr mi targa włosy.
Pu, punto we włosach potargał wiatr.
To nie jest punto, to bardziej mi się na golfa rzuca.
No dobra, niech ci będzie.
Tak mi się wydaje.
Dobra, ja włączam y, kamerę taką, wiesz. Y, no jak, jak włączyć tutaj taką kamerkę, taką, wiesz, taką, taką...
O, tu Leroy jedzie, zobacz. Nie, to nie tu.
Leroy Jenkins!
Nie, to nie to on. Czekaj, to tu jedzie.
Mam do niego strzelać?
Nie, nie, bo on mamy go uwolnić, nie zabić.
Dobra. <clears throat> No to będę, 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 no to będę strzelał do innych, tylko nie do y, tego.
Widzisz, on z tyłu siedzi, czekaj. Do tych z przodu, do tych, co, do, do kierowcy strzelaj.
Eee, do kierowcy strzelać?
No. Tylko nie zabili Roya. Bo on siedzi z tyłu z kafta w kaftanie.
Dobra, postaram się, chociaż y, mam...
Czekaj, wezmę też pistolet, będzie śmiesznie.
O, zabiłem! Cześć?
O, zabiłem jeszcze pasażera. No nie, co mi zrobiłeś?
<laughs> Chyba ci wyrwałem drzwiczki. No i co?
Leroy!
No chodź, Leroy. Ty, ale przecież on tu nie ma miejsca, wziąłeś dwuosobowego jakiegoś...
Czekaj, weźmy ten fur... Dobra. No kurde, zapomniałem, no. Dobra, wsiadajcie.
Siadamy.
Pojedziemy tak. Dawaj, Leroy.
No...
No ale widzisz, że się pcha typek.
No jak?
Uważaj!
No jakiś dupek, kurna, jeździć nie umie. No kto mu dał prawo ja...
Ej, przyjechali tutaj, szybko!
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
O nie! O nie! Strzelajmy do Leroya. O, Leroy ma kuloodporne szyby.
Siech.
Czekaj, zbierz. Za, <laughs> za, zbierz.
Zbierz cięgi od, od chłopaków.
<laughs> Zabierz. Zbierz Leroya. Czekaj, w sumie to nie jest głupi pomysł.
O, dost, oj, dostał chyba główkę ode mnie.
Oj!
Dostał główkę.
Weź zabij tam ich.
No to, to, to już nie żyją, już nie żyją.
Czekaj, a to w drugą stronę mamy jechać.
Dobra, czekaj, już. No nie strzelajcie do mnie!
O, zabiłem.
Co za... Za ludzie. Ej, czemu przez głowę strzelasz?
Dobra, kolejny kierowca. O! No dwóch kierowców nie żyje, no. Ja jestem...
Ale ty jak strzelasz, to strzelasz mu przez głowę, dopiero przez szybę przylatuje. Czujesz to?
To, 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 to nie moja wina, to, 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 to gry wina. Ja tu jest, ja jestem niewinny.
To grywina.
<laughs>
Biedne autko moje. O, rany.
Tik, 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 tik.
No nie, no dobra, zabierzmy, zabierzmy go do tego.
Leroy Jenkins.
Zabierzmy go do tego tutaj sklepu. Jakiś sklep.
Dobra, zabieramy go do, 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 do tego.
Jezus, siedem kilometrów do sklepu?
No to, to jest rzut beretem, proszę cię, co to dla takiej fury siedem kilometrów to jest, jak on jedzie czterysta na godzinę.
siedem ki-, chyba czterdzieści mil najwyżej.
No. Ty, ja...
Dobra, jedziemy, jedziemy już. Leroy, nie stresuj się.
Ty, a ja mam taki normalnie automatyczny jakiś ten.
Ja tam w ogóle jakiś burdel tam jest w tym aucie. Tam jakiś burdel w tym aucie, więc chciałem powiedzieć. Tam jakieś brzydkie rzeczy leżą, znaczy w sensie jakiś ten... Puszki, nie puszki.
Eee...
O kurczę.
No jak ty jeździsz?
<laughs> Znaleźli nas!
O.
Wow.
Dobra. O, zabi zabiłem kierowcę. Zabiłem kierowcę. Co prawda znowu mi F e, F P S-y mi spadają, ale...
Ale to pasażer teraz wsiadł. No nie, no ile oni ich jeździ? Co za ludzie?
No bo to są, to są przestępcy. Przestępców jest jak mrówków.
No już tam zabij ich porządnie.
Zab no porządnie ich próbuję zabić, ale kurde coś...
Zabij tam porządnie. Tak, ale tak wiesz, tak na amen.
Zabiję ich na śmierć, dobra?
Dobra, może wystarczyć. A wystarczy? W sumie nie wiem.
O, zabiłem, zabiłem jednego na śmierć.
Spokojnie, wszystko pod kontrolą.
A ty się na drogę patrz!
O rany, masakra, no.
Na drogę się patrz. No jak ty jeździsz?
<laughs> Co? Dobrze jest, wszystko pod kontrolą, taka dla zmyły ich. Wiesz. Ja dla zmyły tak jadę, patrz, i teraz cyk.
Dobra, czekaj. A, to dla zmyły jest. O, zabiłem!
<laughs> Ej, jak on przeżył?
Ale nie kierowcę.
Co za kierowca?
O, dobra. Kolejnego zabiłem. Gdzie, gdzie ty w ogóle jedziesz?
Okej.
Dobra, dobrze jedziesz. Ja piórkuję. Ej, wiecie co? Eee, te, te, normalnie te, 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 te fypysy, no nie?
To!
Te, te takie fypysy, bo wiesz co to są fypysy, nie?
Tak? No, wypisy, wiem co to są wypisy, no.
Fypysy normalnie ile, ilekroć odpalam jakąś... Yy, bo to generalnie najbardziej obciąża mój komputer połączenie z Pawłem przez internet, bo on normalnie, on, on, on zabiera cały, cały ten RAM, cały i całą kartę graficzną.
Co, co gram?
Wszystkie ramy mi zabiera.
Przepraszam.
<laughs>
<laughs> Nie moja wina.
Jak to nie twoja, a czy ja? Że, że moja, tak?
No.
Tak chcesz powiedzieć?
O, czekaj, ktoś tu źle zaparkował. E, więc e, tak, no. Musisz, widzisz, now, nowy komputer kupić.
No co tu jest grane w ogóle?
Nowy komputer musisz kupić.
No i już niedługo będzie. Już niedługo będzie nowy komputer.
No, widzisz?
Nowy komputer. Potargał wiatr... No co? No nie, no patrzcie, jaki to jest zły człowiek.
Co?
Kobietę zabił.
Nie, ona nie była w ciąży, to mogłem.
No dobra.
Tędy jest szybciej.
No tak, tylko że jakbyś jeszcze te, te, tego, tej audycji nie, nie trącał, to byśmy byli szybciutko.
Co? Ale tam to R osiem była co najwyżej.
No właśnie. Takie to, takim to nawet się wstydzisz wyjeżdżać z garażu, nie?
Kurczę, masakra. Już jadę, no zaraz dojedziemy spokojniej, no.
Ja piórkujam. Ale przynajmniej nikt do nas już nie strzela.
No. To jest ważne.
To jest pocieszające. Znaczy tak, no nie, nikt nie strzela, ale Paweł i tak tutaj, yy, prawda, postanowił...
Czekaj, no bo Leroy, on lubi, wiesz, emocje.
Aha, myślałem, że za punkt honoru obrałeś sobie zrobić Carmageddon z G T A pięć.
<laughs> Co? Nieprawda.
<laughs> Ja pierniczę.
<laughs> Dobrze jadę.
A jak nam później, a jak nam później wystawią rachunek za te wszystkie słupy?
Cicho.
A, a ty bogaty jesteś, to...
Dobra, bo tutaj...
Za tego to, to nikt nie wystawi rachunku, bo brzydki był.
Jezus, tam auto jedzie, muszę zjechać.
<laughs>
<laughs> Już. No gdzie stoisz na środku, kobito? O kurczę.
No drze-, drzewa to nie, ja raczej... No Jesus Christ, on nawet ci powiedział, słyszałeś?
Czekaj, bo widzisz, że nie radzę. Czekaj chwilę. Czekaj, już ruszamy.
Ale wiesz, że trzeba puścić ręczny? <laughs>
A, przepraszam, dlatego te koła tak boksowały na tych zwłokach.
Tak, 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 tak.
<laughs> Teraz rozumiem. O, zielone widziałeś?
Ale normalnie wiesz co jest? Ile, ilekroć jest ten taki F P S spadający, to samochód podskakuje, tak?
Tak?
Bo to jest, bo to nie są spadające F P S-y, to jest po prostu hydraulika zamontowana.
<laughs> A, no tak, racja.
Masakra. Sukreble.
Czekaj, gdzie to jest?
I ktoś mi tutaj zarzucał, że, że to A M D.
Tutaj w lewo?
E, zmieniłem kartę na, e, tego, na G T X-a i jest dokładnie to samo.
Czekaj, co on tu Czekaj, bo on tu stoi na środku tutaj, ten gościu.
Jest dokładnie ta sama historia, także ja muszę, ja muszę chyba formata zrobić po prostu.
Chwilka, już jedziemy już. Ja tu trzeba wziąć zakręt, dobrze.
A ten to był z brodą, to, to go szkoda.
Nie, a to czekaj, to nie tędy, to tam jest Leroy.
Tak, tak, tak. Leroy Jenkins!
Czekaj już chwilę.
Dobra, jedziemy. O!
Ej, strzelają do nas!
Kto do nas strzela?
Jakaś gang! Jakaś gang.
Jak, jak, jakaś gang?
Jakaś gang do nas strzela.
Dobra, zabiłem. Zabiłem jakaś ganga. Gangnam Style!
Dobra, jesteśmy, udało się!
Jest! Misja zaliczona!
Wow!
Woo, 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 woo.
Mission accomplished.
Ja mam po polsku. Ja jestem Polak i mam po polskiemu.
Znaczy ja chciałem, wiesz, tak ten, międzynarodowo powiedzieć.
Aha, międzynarodowo. A, żeby, żeby, żeby zgarnąć też hajsy z amerykańskiego YouTube'a.
Tak, tak, dokładnie.
Ale zobacz na zabójstwa, zobacz na statystyki. Kurde, ja to jednak jestem.
Słabo. Nie, nie. Dobra, dam, że lubię najwyżej, dam kontynuuj.
Mm, mm, mm.
Trudno, trudno się mówi.
<laughs> Yy,
Dobrze, weźmy coś innego w takim bądź razie, czekaj.
yy, ja bym, ja bym, ja bym się pościgał w ogóle.
E, pościgałbyś się?
Tak, jeszcze trochę tak bym się ścignął.
To dajmy ten, a jednak się kręci.
A jednak się kręci. A to...
Dobrze.
Aha! I znowu mi nie powiesz, jak się otwiera spadochron i, i otworzę go tuż nad ziemią i, i się e, rozkwaszę o glebę.
Nie, no skądże?
Ja cię znam.
Tym, tym razem ci powiem.
Dwa metry nad ziemią.
Dwa metry na ziemię, nie? No kliknij! O, nie zdążyłeś, nie?
Ojej, jak mi przykro.
Dobrze.
A co to, a na czym to polega? Musimy trafić do celu, tak?
Nie, nie szkodzi, nie przejmuj się.
<laughs>
<laughs>
No dobra, wymaga rangi trzydzieści, jesteś piętnaście, jest dobrze.
Tak.
Tutaj Paweł wcale mnie na głęboką wodę nie rzuca ze startu, to tylko tak wam się wydaje.
Dobra, to ci teraz powiem, o co chodzi. To jest skok spadochronowy. Będziemy skakać z, z śmigłowca. Tam są takie punkty, musisz przez te punkty przelecieć na spadochronie i później musisz wylądować e, jak najbliżej środka.
Yy... No czyli skakanie do celu, dobra, to wszystko jest jasne.
No, znaczy nie, no musisz jeszcze, jak będziesz leciał, to będziesz musiał przez punkty przelatywać.
No to takie, no to, to dobra, to, to, to rozumiem to. Czy, czy, to rozumiem to.
To rozumie to? Dobra.
Yy, I co? F muszę kliknąć pewnie, tak? Czemu nie skaczę? Co mam kliknąć? Halo?
E, spację?
A, <laughs> to dobrze, że mi mówisz. Bo tak to, tak, tak to, tak to miałby problem.
Przepraszam. <laughs> Tak to by tam siedział.
Ty co jest? Czym tu się steruje?
Paweł, spację, znaczy lewy przycisk myszy włącz sobie ten.
<laughs>
I, i ten, spadochron otwórz, a później na wsadzie, a później na wsadzie, a później na wsadzie nie lecisz.
Co za Paweł? Co za Paweł, no tak mnie wyciulać.
<laughs> W końcu z kimś wygram.
<laughs> A to ty dlatego ze mną nagrywasz, żeby wreszcie z kimś wygrywać.
<laughs> Dokładnie. Skąd wiedziałeś?
No kurde, dobra, a da się wyłączyć spadochron tak, tak yy, na chwilę chociaż?
Wy... Wyłączyć? Po co?
Tak, o, żeby było śmiesznie.
Nie, nie, nie wyłączę, to masz przez te punkty przelatywać.
No to teraz i tak już jestem w tyłku, bo z pięć ominąłem, bo nie odpaliłem tego.
<laughs> Spadochronu.
O sześć ominąłem, widzę, bo...
Nie przejmuj się. Ja na razie nie pominam ani jednego, <laughs> więc jest dobrze.
<laughs> Nie no, to faktycznie nie mam się czym przejmować, absolutnie.
Spoko opcja, nie?
A zobacz, a tu mi nie klatkuje.
Dobra. Widzisz?
No.
Dlatego musimy częściej grać w skoki spadochronowe.
Tak jest. Dobrze prawisz, młody padawanie.
Tak. Podoba mi się.
A rozumiem, że jak się przelatuje przez środek, środek, to jest więcej punktów, tak?
Tak, piętnaście punktów za środek. Miałem ci powiedzieć właśnie. <laughs>
<laughs> O jest.
I jak trafisz ogólnie, to masz chyba około dziesięciu czy pięciu.
Ta, dziesięć, no jak tak trafię ogólnie to.
No.
Ty, ale nie, dziesięć punktów mi nalicza, nawet jak w środek trafiam.
No. No bo widocznie źle nie trafiasz do końca w środek. To jest taka...
A to to w strzałeczkę trzeba trafić, mówiąc krótko, tak?
Znaczy, jak w sam środeczek, musisz całym, całym ludzikiem przelecieć.
A. Całym lodzikiem się...
Włącznie ze spadochronem.
A łącznie ze spadochronem.
No, miałem ci powiedzieć.
<laughs> Miałeś mi powiedzieć, to dobrze, że mówisz.
<laughs> O.
A faktycznie, jak ze spadochronem to mam piętnaście punktów.
No.
Nie masz wcale o stówę więcej.
Wcale, wcale ten, nie zrobiłem tego specjalnie, bo ja zawsze, wiesz, jestem, gram fair play.
Ty zawsze jesteś pomocny, tak, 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 tak.
Zawsze pomocny, fair play.
<laughs> Paweł, dobra rada.
Tak, dokładnie. A gdzieżby?
Wow!
Ja bym ci tutaj miał coś kłamać?
A to to jakbyśmy teraz od nowa, to ja normalnie miałbym tyle punktów co ty? A jeszcze pewnie ten, kto pierwszy na ziemi, to też jest... Yy...
Nie, nie, to, to, to akurat nie ma znaczenia.
Normalnie dobry w to jestem. Czasami.
Widzisz? <laughs> Czekaj, tutaj. Najważniejsze, żebyś uważał na budynki, nie zahaczył się, bo spadniesz.
No to...
I w ogóle będziesz miał zero punktów.
Aha. To dobrze, że mówisz.
Tak jakby co ci, to ci powiedziałem.
No, to, to, to na, na, nawet rychło w czas.
O kurde.
Sam żeś prawie przygrzmocił.
Nie, ale będzie ciężko tu wylądować.
Ja nie dam rady. Ja nie dam rady. Proszę cię.
O, wylądowałem.
I kończy z wynikiem trzysta pięćdziesiąt pięć. I co? I po prostu zrobił mnie w Karolka, no.
W Karolka, co to z Karolek?
Nie, no tak.
Zobaczę sobie, jak, może będę widział zaraz jak lecisz. O, widzę, widzę. Nie spadaj za bardzo. Bo musisz lądować teraz na tym, na helipadzie u góry.
Pyk. Aha, tam muszę lądować.
No. Jak klikniesz S, to ci nóżki podkula właśnie tak. Miałem ci powiedzieć. Przepraszam.
<laughs> Wylądowałem.
<laughs> Tak, tak, tak.
Ale ze mnie zdarł w ogóle, nie no.
Ale to fajnie wyglądało, bo ty tak lecisz, lecisz, nie? I nagle tak wiesz, tak by czkawka tak potknięcie, tak. <laughs>
<laughs> Dzięki serdeczne za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę, zasuwajcie do Pawła, bo on tam też są ze mną odcinki, nawet sporo ich.
Tak zabawnie wyglądało.
Eee, no i cóż, do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!
No, trzymajcie się, Gajos.